Jak to jest, że spędzamy godziny, tygodnie, miesiące, a może nawet lata, ucząc się tego języka duńskiego i nie zawsze nam wychodzi? Nie zawsze nam wychodzi do tego stopnia, gdzie spodziewalibyśmy się, że będziemy. Kilka, kilka myśli właśnie na temat języka duńskiego i poznawania jego z perspektywy nauczyciela i kobiety, która w wieku, ile ja miałam, chyba trzydzieści trzy lata, kiedy przyjechałam do Danii i też zaczęłam uczyć się tego duńskiego od zera. Od zera. Co stoi na przeszkodzie? Dlaczego, skoro ja mam wiedzę, dalej nie mówię w tym języku tak płynnie, jakbym chciała, jakbym chciał? Dlaczego pomimo tego, że chodzę do szkoły, przerabiam zadania, wiele rzeczy już rozumiem, wiele rzeczy już pamiętam, to mimo wszystko często, kiedy jestem w towarzystwie Duńczyków, rozumiem może dwadzieścia procent, jak dobrze pójdzie pięćdziesiąt procent, a przy dobrym dniu siedemdziesiąt procent. Ale dalej nie jest to, to tak dużo, jakbym chciała, jakbym chciała. Dlaczego? I jak tutaj wyjść z tego, z tej frustracji, jak tutaj ponownie uwierzyć w siebie, że, że ta nauka przynosi jednak efekty i że ja kiedyś, tylko właśnie kiedyś, będę mówił po duńsku. Jak, jak sobie z tym poradzić? Do kursu o nazwie osiem tygodni, który trwa szesnaście. Ta, ta nazwa osiem tygodni została przez to, że ten kurs naprawdę okazuje się być jednym z przełomowych kursów dla osób, które pragną mówić po duńsku swobodniej. Więc ta nazwa w tej chwili funkcjonuje cały czas, bo, bo ludzie zaczynają go rozpoznawać. Mówią, ach, to jest ten kurs, w którym wziąłeś udział i tak fajnie mówisz, to ja też chcę tam być. Kurs trwa szesnaście tygodni, ale co tak naprawdę jest tą jego magią? Co sprawia, że ponad setki Polaków, ponad setki Polaków już korzystając z tego kursu, mówią sprawniej po duńsku? Co się zadziało? Co tam jest tym sekretem w tym kursie? Przede wszystkim moc duńskich udtryk, czyli utartych zwrotów. Utartych zwrotów.
Te utarte zwroty są takim naszym, naszą, ja bym powiedziała, sekretną mocą. A mogę nawet powiedzieć, że taką sekretną mocą Duńczyków, bo, bo, bo język duński jest bardzo bogaty w tak zwane duńskie zwroty, w te udtryk. My nie mamy takich udtryk w języku polskim. U nas w języku polskim tworzymy treści poprzez właśnie połączenie poszczególnych wyrazów w treść zdania. I z takim językiem podchodzimy również w ten sam sposób, zupełnie nieświadomie, oczekując, że w języku duńskim będę mógł radzić sobie w budowaniu zdań w taki sam sposób, jak robię to po polsku. Czyli wychodzimy z założenia, że muszę skupić się na poznaniu duńskich wyrazów, żeby budować zdania i żeby rozumieć Duńczyków. Ale to jest właśnie to przekonanie, które bardzo spowalnia nasze postępy. Bo okazuje się, że w języku duńskim mam wiele treści, których nie mogę tłumaczyć słowo po słowie. Tak jak jeden ze zwrotów, którym podzieliłam się ostatnio, C in mofa, który w dosłownym tłumaczeniu oznacza wziąć dziadka, a w tłumaczeniu prawdziwym oznacza uciąć sobie drzemkę. C in mofa. To jest jeden z przykładów tej mocy duńskich udtryk i kiedy my poznajemy znaczenie tych duńskich udtryk, o, otwierają się przed nami drzwi. I nagle, a, nagle jest jasne, dlaczego mnie nie rozumieli. Nagle jest jasne, dlaczego ja nie rozumiałam ich. Dlaczego ja ich nie rozumiałam? Bo ja tłumaczyłam treści słowo po słowie. Czyli to jest jeden z sekretów kursu osiem tygodni. Poznanie ponad sto duńskich udtryk, które rzeczywiście są obecne w takiej codziennej, codziennych rozmowach. Ja te zwroty nie wzięłam ze słownika, studiując duński gdzieś tam w szkole. Ja te zwroty wybrałam, jeżdżąc na tłumaczenia jako tłumacz duńsko-polski i duńsko-angielski. I podczas takich spotkań na żywo z klientami, gdzie trzeba było tłumaczyć prawdziwe rozmowy, ja skrzętnie wypisywałam te zwroty, które pojawiały się podczas tych spotkań. I na tej podstawie stworzyłam dla Ciebie kurs o nazwie osiem tygodni. To jest jedna z zalet tego kursu. I ten, ta sek- ten sekret kursu, który sprawia, że rzeczywiście uczymy się dużo szybciej i zaczynamy mówić dużo więcej i zaczynamy rozumieć dużo więcej.
Piszecie do mnie, piszą do mnie uczniowie, um, tutaj mam nawet jeden taki tekst, który mogę przy, przytoczyć. Um, Paulina wysłała mi zdjęcie, zdjęcie akurat e, swojego salonu, gdzie widać telewizor w tle. Um, I podzieliła się informacją, że tutaj właśnie próbuję dotrzeć do jej wpisu. Podzieliła się informacją mówiącą, że Kasia, ja tutaj oglądam serial i w ciągu zaledwie kilkudziesięciu sekund pojawiły się minimum trzy zwroty, które pojawiły się w naszej lekcji. I nagle ten serial, ja nie muszę siedzieć ze słownikiem, wszystko zaczyna być dla mnie jasne, dużo szybciej. Czyli rzeczywiście te zwroty są w obiegu w codziennej komunikacji. Jeżeli ty czujesz, że to jest czas na twój duński, że jesteś już zmęczony, ta frustracja czujesz, że rośnie, że coraz więcej czasu mija, ty się uczysz, rozwiązujesz zadania, chodzisz do szkoły, ale dalej nie mówisz tak, jakbyś chciał. Dalej nie rozumiesz tak wiele, jak czujesz, że powinieneś rozumieć. To pragnę zaprosić Ciebie teraz do wiosennej edycji kursu osiem tygodni, który rusza w niedzielę dwudziestego ósmego kwietnia. A to, co jest jeszcze wielką zaletą tego kursu, to to, że nigdzie nie musisz być na czas. Nigdzie nie widzimy się o określonej godzinie. Za to masz dostęp do lekcji wideo, lekcji wideo, które możesz odtwarzać tyle razy, ile chcesz, gdzie chcesz. Czyli nie ma już wymówek, że jestem zmęczony, jak jadę na lekcję. Nie ma już wymówek, że nie zdążyłem zapamiętać, nie zdążyłem zapisać. Nie ma już takiej sytuacji, że nie mogę powtórzyć po nauczycielu, bo lekcja jest skończona. Tu odtwarzasz lekcję tyle razy, ile chcesz. Cofasz, powtarzasz po mnie. Jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz, aż ci wyjdzie. I w ten sposób też ćwiczysz wymowę. Poznajesz te udtryk i poznajesz je w kontekście. To nie są takie suche zwroty. Ja ci powiem, a mofa oznacza e, uciąć sobie drzemkę. Koniec lekcji. Nie. Budujemy zdanie z tym zwrotem. Podczas tej lekcji wideo ja tobie pokazuję to, po, pokazuję, jak zbudować zdanie z tym zwrotem, jak może być to zdanie użyte w różnym kontekście. A przy okazji przez okres pierwszych ośmiu tygodni intensywnej pracy możesz zadawać pytania każdego tygodnia. Ja na wszystkie odpowiadam raz w tygodniu. Zbieram wszystkie pytania, na wszystkie odpowiadam i nie odpowiadam tylko tak, y, to jest odpowiedź, bo tak jest, bo wiem, że tak robią w szkołach publicznych, zwłaszcza duńscy nauczyciele. Tak jest i koniec. Nie. Ja tłumaczę tobie, dlaczego tak jest, skąd to się wzięło, jak możemy ułatwić sobie zapamiętanie tego, że tak właśnie jest. I pokazuję tobie jeszcze dodatkowo przykłady, żeby rozwinąć ten zakres wiedzy, pokazać Tobie na przykładach, jak to możemy stosować, poćwiczyć z Tobą jeszcze dodatkowo wymowę. Także zapraszam, jeżeli masz chęć, jeszcze przed wakacjami mówić swobodnie i sprawniej po duńsku, zapraszam Ciebie serdecznie. Dzielę się tą informacją, ponieważ kiedy już rusza ten kurs, to piszą do mnie osoby: Kasia, kiedy znowu będzie ten kurs, bo, bo przegapiłem, bo nie wiedziałem. Więc teraz dzielę się z Tobą, żeby jak najwięcej osób mogło skorzystać z tej informacji i jeszcze przed wakacjami mówić lepiej po duńsku, rozumieć więcej i swobodniej czuć się w tym języku. A z tym wiążą się nasze życiowe plany. Rozwój zawodowy, rozwój towarzyski i takie nasze poczucie wolności w tym nowym kraju, w którym jesteśmy, w którym zdecydowaliśmy się zamieszkać na określony czas bądź nie wiadomo na jak długi czas. To tyle z mojej strony. Niech moc i duński będą z Tobą. Dziękuję, że jesteś. W razie pytań pisz do mnie śmiało. A więcej informacji znajdziesz pod linkiem, który, który dołączam do tego nagrania. Tak for nu, og vi ses. Hej hej.